Czas pobawić się w profesora Atomusa, jednak dzisiaj nie będziemy tworzyć super silnych dziewczynek, a grę. Niech opiera się wyłącznie o średniowieczne uniwersum bez jakiegokolwiek uczestnictwa magii i fantasy. Do tego wypada udostępnić bogatą ilość opcji craftu oraz sandboxowe zacięcie. No i do kociołka wrzucimy również Mount & Blade, Worm Online i kilka podobnych tytułów. Wymieszamy i wyjdzie nam, no właśnie, jak prezentuje się na dany moment Life is Feudal. Zapraszam na materiał. Nie zapomnijcie najpierw jednak zasubskrybować naszego kanału wraz z dzwoneczkiem. Przyda się wam, aby być na bieżąco z naszymi innymi filmami. Ja tymczasem witam was, jestem Xaorus i lecimy z filmem. Przede wszystkim wypada zaznaczyć, że mówimy o wersji Your Own, czyli tej, która stawia nas jako graczy w obliczu roleplayowej zabawy. Koszt takiego produktu na Steamie to niecałe 30 euro. Istnieje jednak również drugi tytuł, singleplayerowy, który pozwala pobawić się w swego rodzaju strategię ekonomiczną, która przypomina poniekąd Banished i owszem, tego typu komentarze również pojawiają się na Steamie. Nam jednak o MMO chodzi, a tutaj na chmurkowej platformie zbiera ono niestety opinie mieszane i nie trudno nie zgodzić się z pewnymi zarzutami, ale o tym za chwilę. Wpierw musimy uświadomić sobie jedno, decydując się na Life is Feudal musimy przede wszystkim być graczem solidnym, a nie casualowcem oraz takim, który ceni sobie ekipę, a nawet takową posiada i będzie ona gotowa do wyłożenia na wczesny dostęp 30 zielonych. W innym wypadku gra będzie niemiłosiernie trudna, niemiłosiernie wymagająca i długa, a nawet nużąca. Jeżeli myśleliście, że Rust czy inny survival tego typu jest wymagający, to Life is Feudal totalnie zmieni wasze spojrzenie na hardkorową zabawę, a wstępem jest kreacja postaci, która poza charakteryzacją oczywiście udostępnia nam statystyki naszego bohatera, którymi możemy manewrować, oraz różnego rodzaju startowe umiejętności. Poza zwykłymi zdolnościami takimi jak siła czy wytrzymałość dobieramy rzemieślnicze cechy idealne do wkupienia się w łaski naszej ekipy, bądź tej, którą znajdziemy niedługo w grze. To jednak dopiero początek, ponieważ brutalniejszy okazuje się rzut na mapę bez większego samouczka na starcie. Nie wiemy zatem co, z czym i jak funkcjonuje. Tutaj zaczyna się mozolna i trudna droga ku pozyskaniu wiedzy, informacji od innych graczy, a w konsekwencji pierwszych próbach stworzenia czegoś własnego, bo właśnie o to chodzi w Life is Feudal. Piaskownica pełną gębą, chciałoby się rzec, i faktycznie tak jest. Wpierw musimy pozyskać odpowiednie surowce, kamień w okolicach gór, drzewo w wiadomych miejscach, sznurki, pnącza, dosłownie wszystko. Łupiąc, dziabiąc, krusząc, rozbudowujemy postać. Takie same konsekwencje rzecz jasna czekają nas, jeżeli budujemy, wytwarzamy czy przetwarzamy. Zależnie od tego, czym się pałamy, w tym będziemy lepsi i tutaj uwaga. Warto specjalizować się w jednej rzeczy, bowiem na dłuższą metę rozwój wszystkich możliwych cech jest bardzo trudny i nie sposób poświęcić aż tyle czasu, żeby stworzyć to, tamto i owamto, a wówczas pozyskać odpowiednią dawkę doświadczenia.
Skupiając się na istotnych rzeczach, oczywiście budowanie, piaskownica, zabawa, ale to nie wszystko, czego na terenach ogromnego, otwartego świata możemy doświadczyć. PvE występuje, jest obecne, ale raczej nie na wyciągnięcie ręki. Poza tym na pewno smoka tutaj nie zobaczycie, ponieważ wszystkie elementy fantasy zostały skreślone. Wracając jednak, dopiero później wraz z rozwojem polowania możemy uznać ten fragment gameplayu za istotny dla naszego bohatera. PvP natomiast to inna para kaloszy. Było, jest i będzie istotnym elementem zabawy. Skoro działamy na zasadzie sandboxa, to logiczne pozostaje przejmowanie włości, walka o tereny, zgrupowane sojusze i tym podobne. Ogólnie tutaj zaczynają pojawiać się schody, jeżeli chodzi o oryginalność. Połączenie najlepszej śmietanki w swojej klasie widoczne jest wszędzie. Rust, Minecraft, Mount & Blade czy Chivalry Medieval Warfare, a nawet Mortal Online i Wurm. Z każdej z tych gier czerpano garściami. W mojej ocenie gorszym jest jednak fakt, że swego czasu grałem w tytuł, który padł szybko, niewielu go pamięta, ale oferował wiele wspólnych cech. Mowa o Downtide, stary sandbox o bardzo podobnych założeniach, może i mniej rozbudowany w pewnych miejscach, jednak wciąż łudząco podobny do Life is Feudal. Na niekorzyść Life'a działa również jeszcze jedna, a w zasadzie dwie rzeczy, bo są one ze sobą powiązane. Mowa o szacie graficznej oraz optymalizacji. Nasza polska Gloria Victis przy Life is Feudal to cud, miód i orzeszki, naprawdę. Postać kroczy bardzo niechlujnie, animacje są drętwe, a udźwiękowienie niektórych sekcji daje się poznać od złej strony. Do tego dochodzi również sama jakość szaty, która w moim odczuciu jest strasznie bez polotu. Puste przestrzenie tu i tam, tekstury raczej od takie sobie. Wiele należy zatem dopracować, aby tytuł zaczął być współczesny, bo w pełni rozumiejąc założenia i hardkorowość rozgrywki, czuję tutaj pełne early access. I tutaj mowa jest o takim early accessie, w którym gra kisi się już od dobrych lat i mimo iż teraz mówi się o owym tytule intensywniej, to wciąż nie potrafię przestać myśleć, że po pierwsze rozdzielono gry celem uzyskania większej ilości grosza, bo tego inaczej nie da się określić, a po drugie gra trzymana jest pod kloszem nietykalności ze względu na prace, które trwają latami. Stąd też przykładowo mierna, aczkolwiek w miarę stabilna optymalizacja. Klatki nie skaczą, one po prostu są kiepskie i niskie. Powiecie pewnie, że strasznie narzekam, ale w zasadzie wcale tak nie dramatyzuję. Owszem, Life is Feudal będzie na pewno hitem, a już teraz jest ewenementem, bo w casualowym świecie oferuje trudny, wymagający, nietuzinkowy gameplay. Tego z pewnością oczekują ludzie zafascynowani podobnymi projektami. Dla przeciętnego Kowalskiego próg wejścia i rozeznania, który wynosi z tego, co zdążyłem wyłapać na Steamie około 100 godzin, może jednak okazać się barierą. Podobnie z niedopracowaniem czy optymalizacyjnymi gafami, których niby teraz jest coraz mniej ze względu na falę beta testów, jednak oglądając gameplaye sprzed roku i grając teraz, radykalnych różnic nie widzę, a społeczność wydaje się być wysublimowana, złożona z najbardziej zaangażowanych fanów. Nowi gracze, którzy zechcą wejść od tak, będą mieli problemy, aby się przebić. Trzymam kciuki oczywiście za dopracowanie, dopieszczenie i sfinalizowanie przede wszystkim gry, Ale do tego czasu jeszcze długa droga i nad ewentualnym zakupem teraz zastanówcie się dwa razy. I to wszystko w dzisiejszym materiale. Pamiętajcie, aby w komentarzach dać nam koniecznie znać, jak wam podoba się Life is Feudal, czy czekacie, czy graliście i jakie są wasze wrażenia, czy to z gameplay, czy też właśnie z waszej rozgrywki. Czekamy na komentarze. Liczymy również na waszą aktywność w postaci łapek w górę, no i o subskrypcjach z dzwoneczkiem chyba przypominać nie muszę. To wszystko, cześć!